Przed nami magiczna noc, o której mówi się, że nawet zwierzęta mówią ludzkim głosem. Ustępują konflikty i podziały. To dzień pokoju, miłości i dobra. Zapraszamy do obejrzenia i wysłuchania programu, w którym występują uczniowie naszej szkoły. Niech on wprowadzi nas w magię świąt, w nastrój życzliwości i radości. Niech pokój, miłość i wzruszenie otoczą nas wszystkich i trwa.
Ludzie, ludzie, nie widzieliście Jezusa? Ma 12 lat. Odłączył się od nas i nie możemy go znaleźć.
Gdy wychodziliśmy z Jerozolimy, widzieliśmy, jak rozmawiał z nauczycielami w świątyni.
Może tam został. Chodźmy.
Synu, czemuś nam to uczynił? Razem z twoim ojcem szukaliśmy ciebie.
Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinien być w tym miejscu, co należy do mojego ojca?
Boże, dzięki Ci, odnalazł się, moje dziecko. Tak się martwiliśmy.
Synu, tak się o ciebie baliśmy. Nigdy nie oddalaj się bez naszej zgody. Rodzice bardzo cierpią, gdy zginie im dziecko. Przepraszam, powinnam bezgranicznie ufać Bogu, ale jestem tylko człowiekiem.
Mamo, pamiętaj proszę, że wszystko, co się zdarzy, zależy od woli Ojca.
Tak wiem.
Mamusiu, czy to czas najwyższy, abyś mi opowiedział o sobie, o tym, co czułaś, gdy byłem pod twoim sercem, o moich narodzinach i pierwszych chwilach mojego życia?
Przecież ty wszystko wiesz, jesteś Synem Bożym.
Pragnę, abyś mi o tym powiedziała. Zrób to nie ze względu na mnie, lecz ty na siebie. Właśnie mnie powinnaś powiedzieć o tym, bo komu jak nie Jezusowi. Wiem, że to, co cię spotkało, było dla ciebie ciężkie.
Nikt poza Józefem nie wie, co przeżywałam, gdy miałeś się narodzić.
Zacznijmy od początku.
Wyobraź sobie, jestem sama w domu, nabieram wody ze studni i nagle zjawia się jakaś lśniąca postać, jakby zjawa.
Anioł Gabriel?
Wie, co się we mnie dzieje. Gdy mnie pozdrawia, moje serce dygoce i chce mi wyskoczyć z piersi. Nigdy nie zapomnę tych słów.
Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Pana. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
Gabriel przytulił mnie delikatnie i zapewnił, że aniołowie będą czuwali nade mną dzień i noc, po czym odszedł, zostawiając samą.
Miałem przy sobie ziemskiego anioła, Józefa, któremu Bóg ukazał się we śnie. Józef z pokorą przyjął rolę opiekuna. Co ja bym bez niego zrobiła?
Mamo, co było dalej?
Wszystkie miejsca zajęte, bóle się nasilają, płaczę zlękniona, składam ręce i błagam, aby nas przyjęli. Józef biega od domu do domu, wszystko na nic. Wyobraź sobie, co wówczas czuliśmy. Modliłam się, wzywałam ojca, błagałam.
Dobry człowieku, wpuśćcie nas. Moja żona ma bóle porodowe.
Ludzie, nie mogę was przyjąć. Spójrzcie, jaki tłok, ilu mam gości.
Błagam, siostro.
Przykro mi, niech Bóg ma was w swojej opiece.
Szukajcie gdzie indziej.
Wreszcie, nie znalazłszy pomocy, zdani tylko na siebie, rozżaleni, udaliśmy się za miasto. Czułam się jeszcze gorzej i ta świadomość. Obwiniałam siebie, że nie zapewniłam ci godnego miejsca narodzin.
W ciemnościach nocy Józef dostrzegł stajenkę, a w niej żłóbek. Czułam, że za chwilę w tym okropnym miejscu przyjdziesz na świat.
Musiałaś być rozżalona.
Nawet nie wiesz, jak bardzo. Wyobrażasz sobie? Zamiast domu ciemna, zimna stajenka. Zamiast łóżka siano i żłób. Boże, co ja wtedy przeżywałam?
Mario, zbudź się! Słyszę dzwonki owiec. Pewnie pasterze zaganiają owce do zagrody. Byle nas nie wypędzili ze stajenki.
Boże, uchroń nas.
Wokół stajenki owce się tłoczą, za chwilę do środka nam skoczą. Panienko święta, mogliby do środka wejść mali bracia zwierzęta.
Niech wyjdą na chwilkę. Będzie milej.
Własnym oczom nie wierzę. Czarna owca chce wejść.
B! B! B!
Strzelcie ją z kopyta, niech się dowie, gdzie jej miejsce. Niech się tu nie wpycha.
B! Pasterze, przychodzicie do Jezusa i się mu kłaniacie, a wcale go nie znacie. Czarną owcę potępiacie. Może potrzebuje pomocy, miłości. Chodź, owieczko. Pojawienie się pasterzy w stajence uspokoiło mnie, a opowieść o aniołach utwierdziła w przekonaniu o opatrzności Bożej.
Mamo, chcę ci powiedzieć, że moje urodziny będą obchodzone przez ludzi na całym świecie. Do symbolicznej stajenki będą pielgrzymowali wszyscy ci, którzy mają Ojca w niebie i są moimi braćmi. Historię Bożej rodziny będą opowiadali, przekazywali z pokolenia na pokolenie. Będą budowali stajenki w swoich krajach, miastach i wioskach.
W tamten dzień, kiedy Bóg się narodził, nauczył ludzkość, co to znaczy być człowiekiem. Dawać, a nie brać. Służyć, a nie panować. Dlatego zapomnijmy o tym, co złe, przebaczajmy, chociażbyśmy mieli to czynić 77 razy.
Na zakończenie z całego serca życzymy Wam spotkań rodzinnych, baśni odsuniętych na bok, pukania do drzwi przyjaznych osób, kartek od wszystkich, których kochacie, dużo radości, serdecznych objęć, pocałunków, szczęśliwych wspomnień, aby Wasze święta były tym, czym powinny być, lawiną ciepła w środku zimy.